Dzień dobry, z tej strony Kinga Siemońska z Centrum Kultury Dziecka i bardzo mi miło gościć w Waszych przestrzeniach, domach, mieszkaniach, bowiem to z reguły zazwyczaj Wy przychodzicie do CKD, a w tym roku z wiadomych przyczyn tak się stać nie mogło. Mam też nadzieję, że podczas tych zajęć każdy z Was poczuje się chociaż przez moment jak prawdziwy artysta bądź artystka. Tym bardziej po wczorajszej kulturalnej rozgrzewce. A kim taki jest artysta? Ktoś, kto tworzy, rysuje, maluje, pisze, rzeźbi, tak jak podczas wczorajszych zajęć ceramicznych z Wojtkiem, gra, śpiewa lub tańczy, występuje, tak jak Natalia podczas zajęć tanecznych z hip-hopu bądź baletu. Domyślam się, że Waszą uwagę w dzisiejszym pakiecie zwróciła taka bardzo kolorowa ilustracja. Jest to reprodukcja obrazu Fridy Kahlo, meksykańskiej artystki, która zasłynęła z tworzenia autoportretów. Portret to takie dzieło, kiedy widzimy głównie twarz człowieka, jego twarz, szyję i ramiona. A autoportret to taki portret, kiedy artysta maluje sam siebie. Frida Kahlo w swojej karierze stworzyła ponad 50 autoportretów i wydaje się to bardzo, bardzo dużo, ale pomyślcie, jaką ilość selfie Wy wykonaliście chociażby w tym roku i wtedy ta liczba nie jest już taka przerażająca, prawda? Frida Kahlo nazywana jest kolorowym ptakiem światowego malarstwa i nie ma się ku temu co dziwić. Na tym obrazie jest bardzo dużo barw. Ona wprowadziła taki kult koloru w światowym malarstwie. Inspirowała się sztuką folkową, sztuką meksykańską, z której się wywodziła, symboliką indiańską. A w samej tej ramce widzimy też dużo takich motywów zwierzęcych i kwiatowych. Zdecydowanie tutaj bardzo dużo się dzieje. Poprzez malowanie autoportretów artystka podkreślała, że nie maluje fikcji, tylko swoje życie, ponieważ przez analizę jej ciała i twarzy dokumentowała to, czego doświadcza, to, co się w jej życiu dzieje, a były to przeróżne sprawy. Nieszczęśliwa miłość bądź choroby.
Choroby takie jak chociażby wypadek samochodowy, który unieruchomił Fridę na jakiś czas, ale tak naprawdę dał jej nowe możliwości, bo od tego przymusowego siedzenia w domu zainteresowała się sztuką i sięgnęła po pędzel i zaczęła tworzyć. Jak pewnie widzicie, artystka też ma charakterystyczną urodę i śmiało tą urodę można już dzisiaj zaliczyć do popkultury, ponieważ jestem przekonana, że już gdzieś kiedyś tą twarz widzieliście. Myślę, żeby miała dużo odsłoń na Instagramie.